Pytanie na śniadanie.
Proszę pogotowie.
Mam nóż przy, przy sercu i chcę się zabić, nie?
To był początek dyżuru, okolice godziny ósmej. Tak naprawdę rozpoczynaliśmy dopiero pracę, przyszła zmiana ratownicza, przyszła zmiana dyspozytorska i zadzwonił jeden z telefonów, podniosła akurat słuchawkę Renata.
Proszę pogotowie.
Mam nóż przy, przy sercu i chcę się zabić, nie? Nie wiem, co zrobić, nie?
No dobrze, ale rozumiem, że chce pan jakiejś pomocy, tak? Dlatego pan do nas dzwoni.
No tak, chyba tak, no chyba, no, chyba tak, nie? Mam dwoje dzieci, mam, mam dziecko trzymiesięczne, nie daję sobie rady, nie daję sobie rady.
No. Ojej. To trzeba żyć dla tego dzieciaczka. Gdzie pan mieszka?
No właśnie o to chodzi, nie daję sobie sam rady, nie?
No to już pomagamy. Dobrze, proszę powiedzieć, jaka miejscowość?
Najpierw wypytała go o adres, bo musieliśmy wiedzieć, gdzie dyspozytorzy powinni wysłać policję i ratowników, a następnie bardzo spokojnym, opanowanym, prawie że przyjacielskim głosem rozpoczęła rozmowę z tym człowiekiem.
Tak się zabije, nie?
Ale po co? No przecież dla dzieci, dla dzieci pan to robi.
Po co?
Zaraz zawieziemy do szpitala, będziemy panu pomagać.
To jest najgorsze, to jest najgorsze, że, yy, to jest najgorsze, że pracuję za tysiąc siedemset złotych, nie? To nie starcza dla dzieci.
No to nie starcza, tu się z panem zgadzam.
Rozmowa Renaty trwała około dziesięciu minut.
Nie, nie ma co denerwować albo coś, nie?
Nie wie pan, bo ja się tu o dzieci martwię, nie? Dlatego pana o to pytam, żeby dzieci same nie zostały.
Tu, tylko proszę, nie, nie wiem, nie wiem, albo idę na tory, albo coś domu.
No. Ale nie, na żadne tory i nie zabija pan siebie ani nikogo. Zaraz karetka już do pana wyjechała.
Renata cały czas opanowanym, spokojnym głosem trzymała go przy telefonie, radziła, radziła, żeby się uspokoił.
Jeszcze jest dziesięć jest noży.
Słucham?
Jeszcze jest dziesięć noży.
Ale pan zostawi te noże, one panu ani nam nie będą do niczego potrzebne. Da pan spokój z tymi nożami.
No.
Żeby dzieci tego nie widziały. No mówi pan, że kocha pan dzieci, to pan nie robi tego przy dzieciach. Halo, słyszy mnie pan?
To!
A kto tam puka?
Halo?
No halo, ja jestem. Pan się ze mną nie rozłącza, pan odejdzie, podejdzie, otworzy drzwi, bo tam ktoś słyszę puka.
No, halo? No.
Tylko proszę się na spokojnie ze mną nie rozłączać.
Bo policja przyjechała.
A to pan grzecznie, pan otworzy tej policji.
Sytuacja szybko została opanowana. Niedoszły samobójca trafił na obserwację do szpitala psychiatrycznego w Tworkach.
Pytanie na śniadanie.